Dzisiaj będę mówił o organizowaniu konkursu na Facebooku, jak zrobić to legalnie, jak zrobić to zgodnie z regulaminem tego portalu. Zanim jednak zaczniemy, chciałem Ci powiedzieć, że jeżeli w trakcie tego odcinka wpadnie Ci coś do głowy, o co chciałbyś mnie zapytać, może przypomnieć się jakiś problem prawny, z którym zmaga się Twoja agencja, zawsze możesz umówić się ze mną na bezpłatną konsultację pod adresem rozmowa.gajekpartnerzy.pl. No ale jeżeli potrzebujesz umowy tak na wczoraj i naprawdę musisz szybko ogarnąć ten temat, zapraszam Cię do mojego sklepu z umowami pod adresem sklep.gajekpartnerzy.pl. W poprzednich odcinkach na temat regulaminów opowiadałem Ci o tym, jakie przepisy mają do nich zastosowanie. No i tutaj odpowiedź jest właściwie bardzo krótka, praktycznie żadne. Wychodzi na to, że w regulaminie nawet nie musisz zadbać o klauzule chroniące konsumentów, bo po prostu te przepisy nie stosują się do regulaminu. Po prostu konkursy to jest przyrzeczenie publiczne, do którego jest naprawdę na palcach jednej ręki można policzyć przepisy z kodeksu cywilnego, które to regulują. Pytanie jest teraz takie, czy zatem organizując konkurs na Facebooku, no to jest taki marketingowy dziki zachód? No wręcz przeciwnie. Niedawno nagrałem taki webinar na temat prawa reklamy i tam właśnie opowiadałem o tym, że nawet jeżeli jest jakaś przestrzeń w prawie, jakaś przestrzeń do zagospodarowania przez ustawodawcę, może jakaś luka prawna, to i tak reklamowi giganci pokroju Google'a bardzo drobiazgowo uregulują, co na ich platformach i aplikacjach może robić, czyli czegoś może nie być w ustawie, no ale jest w regulaminie Google'a, a przecież tylko to się liczy. Przykładowo, jeżeli chcesz zorganizować konkurs na YouTubie, jak zobaczysz do regulaminu YouTube'a, tam będzie cały podpunkt, który będzie mówił, na jakich warunkach możesz to zrobić. I z Facebookiem jest dokładnie tak samo. Zacznijmy od podstawowego pytania, czy w ogóle można organizować konkursy na Facebooku? I to pytanie nie jest naiwne, ponieważ to, że jakaś forma promocji jest dopuszczalna przez prawo, to wcale jeszcze nie oznacza, że możesz ją uskuteczniać na Facebooku. Przykładem może być na przykład organizacja loterii. Jest obszerna ustawa o grach hazardowych i ta ustawa daje loteriom zielone światło, to znaczy jeżeli twoja agencja marketingowa spełni określone w ustawie warunki, no to przeprowadzenie samej loterii jest już stosunkowo łatwe, tak?
A pytanie jest, co na to regulamin Facebooka. Więc jeżeli zobaczysz do ogólnych zasad dotyczących stron, grup i wydarzeń, tam znajdziesz taki podpunkt, który mówi, że zabronione jest reklamowanie przez strony, grupy i wydarzenia internetowych gier hazardowych i zręcznościowych, w których stawką są prawdziwe pieniądze oraz loterii internetowych bez naszego pisemnego zezwolenia. Czyli gdyby tak trzymać się tego regulaminu, urządzanie loterii za pośrednictwem Facebooka jest dopuszczalne. Musisz w cudzysłowie tylko uzyskać pisemną zgodę portalu. No i wyobrażam sobie, że jest to zastrzeżone po to, żeby taką zgodę udzielać naprawdę w drodze najdalej idącego wyjątku albo wcale. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że loterie są faktycznie organizowane na tym portalu. Jest nawet głośny wyrok sądu administracyjnego w takiej właśnie sprawie organizowania loterii na Facebooku. No ale gdyby trzymać się tak regulaminu, no to nie powinny, tak? Natomiast z konkursami jest inaczej. Regulamin Facebooka definiuje konkurs jako promocję. Jest dokładny zapis, który mówi w ten sposób. W przypadku korzystania z serwisu Facebook do przekazywania informacji na temat promocji lub przeprowadzania promocji, np. konkursów lub loterii, organizator odpowiada za zgodną z prawem obsługę tej promocji. Czyli żeby Twoja agencja marketingowa mogła przeprowadzić taki konkurs, czy jak to mówi regulamin, promocję, musi spełnić trzy podstawowe warunki i one są właśnie w regulaminie Facebooka uregulowane. Po pierwsze, konkurs musi mieć oficjalny regulamin. Po drugie, regulamin musi posiadać podstawowe klauzule i tutaj Facebook tak wymienia, że chodzi o między innymi ograniczenia dotyczące wieku i miejsca zamieszkania. I w końcu konkurs musi być zgodny z prawem zarówno co do warunków, jak i oferowanych nagród. Zacznijmy od tego pierwszego wymogu, to znaczy, że konkurs musi mieć oficjalny regulamin. Na blogu pisałem, że nie ma jakiegoś przepisu, który nakładałby na ciebie obowiązek posiadania regulaminu, bo konkurs to w rzeczywistości przyrzeczenie publiczne i przepisy kodeksu cywilnego po prostu tego od ciebie nie wymagają. Natomiast Facebook jak najbardziej może postawić taki wymóg. Rejestrując się na portalu, oczywiście akceptujesz ogólne warunki korzystania z serwisu. No i w tych warunkach Facebook sobie może taki wymóg zastrzec i wydaje mi się, że jest to zupełnie rozsądne oczekiwanie, że organizując konkurs powinieneś mieć regulamin. Drugi wymóg, czyli podstawowe klauzule.
Jest taki, no delikatnie mówiąc, nieprecyzyjny. Gdybym ja miał Ci wyrecytować taki prawniczy, regulaminowy elementarz, to za podstawowe klauzule uznałbym tak. Wskazanie organizatora i fundatora nagród, na pewno czas trwania konkursu i termin dokonywania zgłoszeń, minimalny wiek uczestników konkursu i zakres terytorialny konkursu, oczywiście zadanie konkursowe, bo to jest podstawa, sposób wyłonienia laureata, pamiętaj, że nie może to być w drodze losowania, bo inaczej wpadniemy w loterię, określenie nagród konkursowych i sposobu ich wydania. Pewnie powinieneś również zadbać o kwestię praw autorskich czy licencji. Pamiętaj, że na blogu pisałem cały artykuł na temat tego, że regulaminem konkursu nie da się przenieść praw autorskich. Będzie to po prostu nieważne, pomimo tego, że taka jest praktyka powszechna. Jest to z punktu widzenia prawnego nieprawidłowe. Możesz uzyskać licencję, ale nie prawa autorskie. I w końcu, wydaje mi się, na sam koniec ta najprzyjemniejsza rzecz, czyli wszystkie pouczenia rodowskie i kwestie przetwarzania danych osobowych. To bym powiedział, że każdy regulamin musi mieć. Facebook do tego litania dorzuca Ci jeszcze dwie obowiązkowe klauzule. A pierwsza kwestia to jest pełne zwolnienie serwisu Facebook z odpowiedzialności przez każdego uczestnika, czyli dołączając do konkursu akceptujesz regulamin, a z regulaminu wynika, że Facebook jest zwolniony z odpowiedzialności. I druga obowiązkowa klauzula to jest takie pouczenie, że promocja nie jest w żaden sposób sponsorowana, popierana, ani przeprowadzona przez serwis Facebook, ani z nim związana. Oczywiście chodzi o to, żeby ktoś nie podpiął się pod markę Facebook i w jakiś sposób starał się wywołać wrażenie, że konkurs ma charakter w cudzysłowie oficjalny, facebookowy. Trzeci wymóg, o którym wspominałem, to jest ta ogólnikowa zgodność z prawem. Myślę, że jeżeli chodzi o konkursy, to taka ogólnikowa zgodność z prawem to może być tylko dwie kwestie. Pierwsza kwestia to jest taka ogólna zasada dobrych obyczajów. Dobre obyczaje są uregulowane w ustawie o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. Na moim blogu znajdziesz artykuł o tym, co to są dobre obyczaje w reklamie i oczywiście można sobie spokojnie wyobrazić co najmniej kilka takich konkursów, które w te dobre obyczaje dosyć mocno godzą. A druga kwestia, konkurs może być niezgodny z prawem ze względu na przedmiot promocji albo sposób prowadzenia tej promocji, to znaczy przykładowo jest ustawa o wychowaniu w trzeźwości i tam są szczegółowe przepisy, które mówią o tym, w jaki sposób można i w jaki sposób nie można promować napojów alkoholowych.
Kolejna kwestia to jest to, czego w takich facebookowych promocjach po prostu nie wolno robić. I zacznijmy od takiego podstawowego zastrzeżenia, jakie znajdziesz w warunkach ogólnych Facebooka. To znaczy Facebook nie pomaga w przeprowadzaniu promocji. Administrator promocji korzysta z serwisu Facebook do administrowania promocją na własną odpowiedzialność, to znaczy na pomoc i wsparcie ze strony portalu przynajmniej na ten moment nie możesz liczyć. Jeżeli organizujesz konkurs za pośrednictwem Facebooka, oczywiście możesz to robić, jeżeli spełnisz te warunki, ale nie licz na to, że Facebook w jakikolwiek sposób Ci w tym temacie pomoże, już nawet nie w kwestii organizacyjnej, ale nawet sam portal nie jest do tego po prostu w jakiś sposób specjalny dostosowany. Pan Zuckerberg dorzuca nam jeszcze taki garść zakazów, jeżeli chodzi o sam sposób prowadzenia konkursu. Konkurs na Facebooku możesz prowadzić na stronach, w grupach, w wydarzeniach, aplikacjach, ale wara od wykorzystywania do promowania tego konkursu prywatnych osi czasu i połączeń ze znajomymi. W praktyce oznacza to dla Twojej agencji zakaz zachęcania użytkowników do działań typu udostępnij na swojej osi czasu, aby wziąć udział w promocji, udostępnij na osi czasu znajomego, aby uzyskać dodatkowe udziały w promocji, oznacz znajomych w tym poście, aby wziąć udział w promocji. To są takie trzy przykłady, które sam Facebook nam wskazuje w swoim regulaminie. Myślę, że można jeszcze wymyślić co najmniej kilka takich sposobów promowania, które będą te zakazy naruszać. Chodzi po prostu o to, żeby nie spamować, nie tworzyć jakiegoś sztucznego zaangażowania, sztucznego ruchu. Podsumowując, jeżeli chodzi o te wymogi regulaminu Facebooka, muszę stwierdzić, że one są bardzo rozsądne. Jeżeli się wykażesz takim minimum staranności, to znaczy no masz jakiś regulamin i masz w tym regulaminie te nieszczęsne obowiązkowe klauzule Facebooka, to myślę, że Twoja promocja powinna odbyć się bez żadnych przeszkód. To wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Więcej informacji znajdziesz na moim blogu naratunekkreatywnym.pl. Pamiętaj jeszcze, że jeżeli chcesz ze mną coś skonsultować, o coś zapytać, wejdź na rozmowa.gajekpartnerzy.pl, a jeżeli potrzebujesz pomocy w temacie umów, sklep.gajekpartnerzy.pl. Do usłyszenia.